Dzień dobry, z przewodniczącym Bogusławem Ziętkiem, dzisiaj na kopalni Sośnica.
Witam. Bardzo się cieszę z tej wizyty tutaj.
No w końcu pan <laughs> przewodniczący odwiedził nasze, naszą, naszą kopalnię. Panie przewodniczący.
Proszę mnie częściej zapraszać, będę przyjeżdżał.
Tak, było, odbyło się właśnie, pan wyszedł ze spotkania z, z, z wojewodą, z dyrekcją kopalni Sośnica oraz z, panow, z panami posłami. Jak wrażenia?
Bardzo dobre. My rozmawialiśmy o przyszłości tej konkretnej kopalni, o tym, że ona być może będzie mogła fedrować dłużej na partię N. To wydłużyłoby żywotność tej kopalni o osiem lat, czyli do roku dwa tysiące trzydziestego szóstego, siódmego, może nawet ósmego. No i rozmawialiśmy też o potrzebie zatrudniania nowych ludzi w górnictwie, o tym, że powinien powstać program stypendialny także dla uczniów, którzy będą chcieli przejść do pracy w tej kopalni.
Czy sądzi pan, że trzeba zweryfikować antywęglową y, politykę?
Tak, ale ta polityka musi być rewidowana na poziomie Unii Europejskiej. No to ostatnie przykłady, z którymi mamy do, do czynienia, rozporządzenie metanowe, różnego rodzaju próby blokowania naszego, naszego atomu, rozwoju naszej, naszego atomu. Ja już nie, nie wracam do kwestii związanych z tym, że zupełnie nie zmieniła się polityka Unii Europejskiej wobec polskiego węgla. To, to wszystko musi ulec zmianie. Oczywiście w tym wszystkim jest potrzebna, potrzebny nacisk polskiego społeczeństwa i nacisk polskiego rządu, żeby to uległo zmianie. I o tym między innymi rozmawialiśmy, że musimy zabezpieczyć polską energetykę w polski węgiel, musimy zabezpieczyć obywateli w tani polski węgiel i bez y, takich kopalni jak Sośnica będzie to niemożliwe.
Wczoraj bodajże w, w niedzielę Niemcy zaprzestali produkcji prądu z atomu.
A, wie pan, nie...
Czy nie boi się pan, że za dwadzieścia lat każą nam zamykać elektrownie atomowe, jak w tej chwili każą nam za niedługo likwidować piece gazowe?
Oni nam nie każą zamykać elektrowni atomowych, dlatego że oni nam nie będą chcieli pozwolić na to, żebyśmy je w ogóle wybudowali. Z polityką niemiecką jest tak, że oni doskonale wiedzą, gdzie jest inter, in, ich interes. Do niedawna najlepszym paliwem w Unii Europejskiej był rosyjski gaz. Teraz już gaz jest brudny, śmierdzi, emituje C O dwa podobnie jak węgiel, więc tam, gdzie Niemcy robią swoje interesy, tam nie ma sentymentów i my się tego samego musimy nauczyć. To znaczy my posiadamy bogate zasoby węgla kamiennego i bogate zasoby węgla brunatnego i co najmniej do roku dwa tysiące czterdziestego dziewiątego polski węgiel i kamienny i brunatny musi odgrywać kluczową rolę w polskiej energetyce, bo inaczej się nie da. Stąd między innymi to spotkanie, aby rozpatrzyć możliwości funkcjonowania takich kopalń jak Sośnica dłużej, aby porozmawiać na temat możliwości inwestycji w polski węgiel tam, gdzie, gdzie możemy go uzyskać, a więc na Sośnicy, w kopalni Bolesław Śmiały, w kopalni Ziemowit, w kopalni Piast, czy na kopalniach rudzkich.
Od paru dni w mediach widzimy, jak rolnicy próbują okupować torowiska i blokować wjazd Zboża do, do, do Polski, ukraińskiego zboża. Czy to jest ta sama analogiczna sytuacja, co, co górnicy mieli z węglem?
Tak, to, to, to jest ta sama sytuacja, dlatego że my też kiedyś byliśmy zasypani importem, co prawda innego węgla, bo węgla rosyjskiego, ale tutaj mamy do czynienia z sytuacją bardzo trudną. Ukraina też jest w bardzo trudnej sytuacji, w bardzo trudnym położeniu i nikt nie ma wątpliwości, że trzeba Ukrainie pomagać. Natomiast powiem tak, no tutaj znowu mamy do czynienia z całkowitym nieprzygotowaniem Unii Europejskiej do tego, co się dzieje wokół niej. Tak? Unia Europejska nie tylko nie jest w stanie reagować na takie kryzysy jak wojna, jak kryzys energetyczny, ale również nie radzi sobie z takimi rzeczami jak, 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 jak obecny, obecny kłopot. Natomiast trzeba przyznać, że w tej sprawie rząd zareagował błyskawicznie i bardzo, bardzo właściwie. To znaczy zablokowaliśmy wwóz różnych produktów żywnościowych do Polski, nie bojąc się konsekwencji, jakie z tego tytułu poniesiemy ze strony Unii Euro- Unii Europejskiej, bo po prostu musimy ratować swoich rolników i swoje rolnictwo. Ja wiem, że zostały popełnione błędy, do tej sytuacji w ogóle nie powinno dojść, no ale mam nadzieję, że równie konsekwentnie jak w kwestiach rolniczych Polska zacznie w końcu działać w kwestiach energetycznych i górniczych. Pewną nadzieję daje działanie pana ministra Marka Wesołego, który bardzo energicznie zabrał się za porządkowanie tych wszystkich spraw i ja liczę na to, że w tej sprawie minister Wesoły będzie, będzie aktywny i te decyzje będą równie, równie istotne jak w przypadku rolników.
Dobrze, dziękuję bardzo.